Dzień dobry moi drodzy, czwartek, piękne słońce u mnie, mam nadzieję, że u Was też ładna pogoda. E, próbowałam nagrać live, ale niestety mam problemy z internetem i niestety nie udało mi się, ponieważ źle było mnie słychać. Spróbuję to zrobić jutro, e, też gdzieś o godzinie trzynastej. E, mam nadzieję, że będzie mm, wszystko lepiej. E, A dzisiaj chciałabym tylko Wam powiedzieć, moi drodzy, jutro nagram tego live'a z, odnośnie z, ze szkoleniem, które będę prowadziła już e, za tydzień. Uwierz, że możesz, będziemy tam działać i ja mam dla Was naprawdę, uważam, że fantastyczną wiadomość, ponieważ pragnę, żeby więcej ludzi um, przyszło, żebyśmy mogli działać, żebyśmy mm, mogli dostać trochę energii niż tego wszystkiego, co nam oferuje świat. I ja Cię serdecznie zapraszam i obniżyłam cenę i cena jest sześćdziesiąt dziewięć złotych i w tym, moi drogi, dostajesz książkę, moja droga, szkolenie całe cztery tygodnie. No po prostu wow, wow, ta książka, ta książka leci do Ciebie, dostajesz ją z przesyłką, nic więcej nie płacisz, tylko sześćdziesiąt dziewięć złotych. Miesiąc czasu spotykamy się przez, w każdym tygodniu na około godzinę do półtorej. Będziemy działać wspólnie na Zoomie, ja z Tobą i z innymi. Będziemy się wzmacniać, dowiesz się na temat wiary, na temat dlaczego robimy pewne rzeczy, na temat miłości, technik, jak mieć dobry dzień, jak przestawiać sobie umysł, żeby po prostu nie myśleć o pewnych rzeczach, jak nabrać wiary w siebie, pewności siebie, odwagi, jak zacząć pewne rzeczy, czego zaprzestać, dlaczego robimy pewne rzeczy tak, a inaczej, jak mieć lepsze relacje. Poruszymy naprawdę bardzo dużo wartościowych e, tematów i mam nadzieję, że będziesz ze mną. Ja Cię serdecznie zapraszam, bo mm, naprawdę pragnę, żebyście nie pisali mi smutnych rzeczy, tylko żebyście zrobili krok do przodu i żebyście po prostu... Nie ma czegoś takiego, że samo się coś zrobi, że nagle będziesz pozytywny, nagle przebaczysz, nagle, nie wiem, schudniesz i tyłek się sam ruszy. No nie ma czegoś takiego, tak? Musimy podjąć działanie, musimy dowiedzieć się, w jaki sposób pewne rzeczy działają, jak nie działają, co zrobić, e, moi drodzy. E, będziemy się wymieniać też pewnymi... Ja bym chciała, żebyście zadawali mi pytania na tym szkoleniu. I to uważam, że będzie po prostu wow. Dla tych osób, które jeszcze chciałyby takie indywidualne konsultacje, jest y, też taka opcja, bo pracuję z ludźmi, także zapraszam Cię serdecznie, po prostu zrób coś dla siebie w te święta, w ten czas, nie siedź, nie smutaj, nie, nie narzekaj, nie jęcz, bo to i tak nic nie da, a tylko tracisz poczucie własnej wartości, wiarę w życie, w siebie, we wszystko. I jeszcze tracisz swoje zdrowie, energię i, i całą w ogóle witalność, cały twój... Dlatego koleżanko, kolego, po prostu kliknij tutaj, zapisz się i działamy razem wspólnie. Naprawdę będzie fajnie. Przygotujemy sobie zawsze herbatkę wieczorem, e, jakiś dobry sok, kompot, cokolwiek sobie weźmiesz, oprócz alkoholu nie pijemy. E, i będziemy naprawdę działać. Bierzesz zeszyt, e, długopis i jedziemy z koksem, jedziemy z tematem po to, żeby się... Zrób coś dla siebie, naprawdę. Dostajesz książkę, Dostajesz kurs, który przyjdzie do Ciebie na maila i to jest osiem części kursu. W ogóle sam ten kurs i książka kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, a Ty do tego jeszcze masz szkolenie ze mną po prostu em, na Zoomie. Będziemy się spotykać przez cztery tygodnie i jedziesz, baby, i jedziesz, man. Kumasz? Tak? I jedziemy, moi drodzy, bo bez sensu, żebyśmy się, wiecie, teraz siedzieli i ojej, no jak to jest strasznie i tak dalej.